Słuchajcie, pokażę Wam tak na szybko w odniesieniu do pierwszego vlogmasu. Uzupełniłam już cały kalendarz i tak to wygląda. Hania zaraz przyjeżdża ze szkoły, więc pewnie będzie chciała go otworzyć, więc dobrze, że szybko przyszła mi ta paczka i mogę już jej zamknąć ten kalendarz po prostu na 100% i jest wszystko uzupełnione.
Dobrze, kochani, dziś jest 3 grudnia. Wczoraj w kalendarzu ze świeczkami miałam taką. Ja nie jestem w stanie stwierdzić, jakie to są zapachy, nie wiem, jak one się nazywają, w sensie tu są nazwy podane, ale nie wiem, totalnie nie pamiętam. Taka po prostu zielona, ale pachnie bardzo ładnie. Zobaczymy sobie, jaka jest dzisiaj. Tu jest trójeczka. I mamy taki bardzo delikatny zapach, ale mega ładny. Takie coś.
Cynamonowy.
Zaraz sobie ją odpalę. A w czekoladkach mamy na pewno jakąś czekoladkę. To samo co pierwszego dnia. To jest chyba jakaś babeczka taka, nie wiem. Ale dobre są te czekoladki, naprawdę. A uwaga, dzisiaj w kalendarzu od Szymka miałam Kinder Country. Także fajnie. On mi w ogóle wydrukował takie karteczki. Na każdy dzień jest taka jakby podpowiedź, wytłumaczenie dlaczego. I na dzisiaj było napisane coś na osłodzenie sobie życia, ale od twojej ulubionej firmy. Także jest kinderek, bardzo fajnie. Daję łapkę w górę. Hania!
Wszystko jest przeciwko mnie. Dziś jest już 4 grudnia. Ja chciałam mieć choinkę i pokój udekorowany już od pierwszego, ale niestety nie dałam rady. Cały czas siedziałam i wkuwałam na speecha z angielskiego. Bardzo długi był i mega ciężki, co nawet pani powiedziała mi, że bardzo trudny temat sobie wybrałam, bardzo trudne słownictwo, ale dostałam piątkę i bardzo mnie pochwaliła. Teraz niestety jest już po 18:00, ja zanim dojdę do domu, to będzie 20, bo pociąg mam niestety dopiero za półtorej godziny, więc niestety pokój będę dekorować dopiero jutro. Ale to nic, lepiej późno niż wcale.
Słuchajcie, zrobiłam sobie szybki opening, dosłownie 2-3 minutki, bo mama odebrała mi paczkę po pracy z paczkomatu i mam paczkę z Sinsaya i tu są dosłownie 4 malutkie rzeczy. Zamówiłam, uwaga, świąteczne kolczyki, bo te kolczyki, które Wam pokazywałam ostatnio, to one po prostu są mega, mega, uwielbiam je po prostu, ale nie mogę ich nosić do pracy, bo są takie długie, a w pracy mogę zahaczyć o coś i tak dalej, no mogę sobie rozerwać ucho po prostu. A tutaj zamówiłam takie, że będą git. W zeszłym roku na święta w pracy miałam takie kolczyki, że nazywali mnie choinką, bo mam bombki i tak dalej, no śmiesznie było mega. W każdym razie zacznijmy od tych może.
Mamy tutaj takie candy cane i tutaj takie zwykłe kuleczki. Bardzo ładne. Możliwe, że te sobie założę, a możliwe, że inne. W sumie tak naprawdę dwie pary mam świąteczne, a dwie pary są takie uniwersalne na cały rok. Drugie są takie śnieżynki. Super są naprawdę, z diamencikami. Trzecie to są takie wstążeczki, kokardeczki. Mega ładne, też mi się podobają. I ostatnie to są takie złote, nie wiem, jak mam to nazwać, ale są one takie. Jestem ciekawa, jak to będzie u mnie wyglądać. I kurczę, nie wiem, które założyć. Chyba te klasyczne candy cane. I zamówiłam je dlatego, że wszystkie te kolczyki kosztowały raz, że poniżej 10 zł, a dwa, że była jakaś jeszcze promocja w ogóle i one za wszystkie zapłaciłam, nie wiem, 12 zł, 15, coś takiego, za 4 pary. Coś takiego, a nie jestem pewna dokładnie. A i też była darmowa dostawa, więc ja mówię, super, biorę. Teraz jadę do szkoły, ale po szkole przyjeżdżam i ogarniamy mój pokój, bo po prostu chciałabym już dzisiaj. To jest moje postanowienie. Dzisiaj będę spać w świątecznej pościeli. Koniec, kropka. Nic mnie nie powstrzyma. Classy. Bardzo ładna. Pozdrawiam.
Kochani, kochani, jest godzina prawie 18. Wróciłam ze szkoły właśnie. Zaraz będziemy ozdabiać pokój, bo tak jak mówiłam, mam postanowienie, dzisiaj chcę się wyspać w świątecznej pościeli, pod świątecznym kocykiem, ze świątecznymi poszewkami na poduszki i tak dalej, i tak dalej. Więc zaraz to zrobimy, tylko zjem obiad. A najpierw otworzymy sobie kalendarze. Dziś jest 5 grudnia już. Jakoś wydaje mi się, że z tym kalendarzem zawsze mi tak szybko czas płynie. Ale to dobrze, bo szybko będą święta i tak dalej. Dzisiaj mamy prezencik. A tutaj, co będzie ciekawego? Czy to będzie drugi raz to samo? Nie wiem, bo jest też taka czerwona. Ej, nie mam pojęcia, ale chyba jest inna. Taki kwiatowy zapach ma. Muszę zobaczyć, gdzie ja miałam ten... To jest to chyba, co wywaliłam. No niestety wywaliłam tą etykietę, gdzie były napisane zapachy, ale one były w ogóle po angielsku, jakieś letter to Santa, Christmas, coś tam, coś tam i tak dalej. Więc i tak bym się nie dowiedziała, co to jest za zapach tak naprawdę. Ale poszukam sobie w internecie i potem zobaczę, bo kurczę, to chyba nie jest ten sam zapach. Zobaczymy jutro, czy będzie znowu taki kremowy, a potem zielony, bo wydawało mi się, że było więcej zapachów niż 4, ale nie wiem.
Nie, na pewno to jest inny. Na pewno jest inny zapach. Już to czuję, ale bardzo podobny, naprawdę. Ta jest taka bardziej bordowa, ta jest taka bardziej malinowa, powiedzmy. Idę zjeść i zaraz wracam i ogarniamy ten pokój, bo już naprawdę nie mogę patrzeć na te dynie. Mimo że je uwielbiam, kocham jesień, naprawdę kocham jesień. Teraz czas na święta. Dobra, słuchajcie, zaczynamy. Zacznę może od tego, że ściągnę ten plakat. Miałam go tu prawie 2 lata, bo dostałam go na 3. rocznicę od Szymona, ale pozwolił mi go ściągnąć, bo już się, wiecie, pogniótł trochę, też Hania zaczęła po nim rysować jakieś serduszka i tak dalej, więc ściągnę go. I plan jest taki, żeby te zdjęcia, które są za tym, zaraz Wam pokażę, żeby po prostu pozmieniać. Natomiast nie będę robić tego już dzisiaj, bo jest późno, a i tak zrobienie mi tego wszystkiego tutaj zajmie mi trochę czasu, więc zrobimy sobie to następnym razem, ale chcę, żebyście wiedzieli, że plan jest taki, żeby te zdjęcia pozmieniać, bo bardzo dużo zdjęć tu jest po prostu starych, z osobami, z którymi nie mam już kontaktu w ogóle, także śmiesznie, ale tak, pozmieniam te zdjęcia. Pierwsze co to zmieniamy pościel i zmieniamy kocyk i poszewki na poduszki, bo jednak to zmieni najwięcej, tak mi się wydaje, więc zabieram się do roboty. I oczywiście jest zimowa herbatka z pomarańczą, cytryną, miodem, goździkami i imbirem. I czasami daję też mrożone wiśnie, ale dzisiaj bez tych wiśni mam. Nie pokażę Wam, bo mi się wyleje. O. <laughs> Do roboty. Słuchajcie, mam nową poszewkę. Kupiłam sobie ją w Biedronce. Jest taka zielona. Jakoś w tym roku wydaje mi się, że jeśli chodzi o święta, to ten zielony jednak będzie u mnie królować. Chociażby dlatego, że jutro jedę na paznokcie i planuję sobie zrobić właśnie takie oła, zielone. Nie wiem czemu, szczerze mówiąc, nigdy bym sobie nie zrobiła takich mega zielonych paznokci, ale stwierdziłam, że w tym roku muszę zaszaleć, bo przypomniało mi się, że w zeszłym roku zrobiłam takie bardzo stonowane, biało-beżowe paznokcie świąteczne, więc w tym roku muszę coś troszeczkę poszaleć i dlatego robię zielone. Kupiłam ją dzisiaj w Biedronce za 10 zł, także myślę, że mega super kwota, a brakowało mi jednak jednej poszewki. Wiem, że każda będzie teraz inna, ale to ma jakiś swój urok. Ta pasuje i do czerwonego, i do zielonego tak naprawdę, więc ona się będzie komponować do tych, myślę, że idealnie. Z jednej strony ma taki wzór, a z drugiej ma takiego misia bardziej, widzicie? Śmiesznie. Ale pasuje. Podoba mi się.
Dobrze, teraz weźmiemy się za resztę ozdób. Choinkę zostawię sobie na koniec chyba, bo to jeszcze muszę ogarnąć troszkę na tym stoliku, ale pokażę Wam co nieco. Tak jak Wam mówiłam ostatnio, wszystkie ozdoby z różnych świąt, z różnych okresów, pór roku i tak dalej, powkładałam sobie do jednego pudełka, więc większość po prostu zużyję z zeszłego roku, sprzed 2 lat i tak dalej, bo nie będę tego wyrzucać, a no przecież przydają się te rzeczy, więc zaraz sobie to zobaczymy, a pokażę Wam rzeczy, które kupiłam w tym roku. Zacznę może od takich dwóch świeczników, które kupiłam w Pepco. One kosztowały po 6 zł za sztukę. Najpierw wzięłam jeden, a potem się cofnęłam jeszcze po drugi, chyba następnego dnia, czy coś takiego. Podobają mi się one po prostu, są takie domki ceramiczne. Tutaj się wkłada tea lighta i po prostu nie wiem, czy muszę coś więcej mówić, po prostu mega mi się podobają naprawdę, więc to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz to jest chyba z Action Gnom, z tego co tutaj jest napisane, gnom, 15 centymetrów. I on ma takie kolory troszkę, kurczę, jesienne, takie brązowe, beżowe, ale postawię go tutaj gdzieś. Bardzo mi się podobał. Troszkę żałuję, że nie znalazłam jakiegoś może zielonego właśnie, czy coś takiego, ale no. Kolejna rzecz też z Action i jest to dziadek do orzechów. Niestety wszystkie były jakieś takie, no mają jakieś przebarwienia, nie tu, gdzie powinny mieć, różne kolory i tak dalej, ale wzięłam, bo mi się mega podobał. Też kosztował coś koło 6 zł, tak mi się wydaje. I jest różowy. <laughs> I będzie pasować do tych moich krasnali z przed 2 lat. Także no, jeszcze ma metkę. Dużo rzeczy ma jeszcze metki, bo to po prostu odłożyłam i leżały te rzeczy. Kolejna rzecz to jest taki lampion, latarenka, nie wiem jak to nazwać. To kosztowało 2-3 zł, nie pamiętam. To w takim sklepie, który się nazywa To Tu. To Tu. Ten sklep się nazywa To Tu. I tam jest coś dokończone, że to tu kupisz taniej, coś takiego, więc taki lampion kupiłam malutki. Gdzieś go postawię pewnie na parapecie. I tyle. Kolejna rzecz to jest z Pepco, też jeszcze nie otwarte. To są takie figurki. Było różne rodzaje, były do wyboru, ale ja sobie wzięłam pierniczki i choinkę taką małą. Te trzy figurki kosztowały 5 zł, więc stwierdziłam, że to jest bardzo mała cena. Ale spodobały mi się, naprawdę. Też pewnie gdzieś postawię. Jeszcze nie wiem gdzie, ale gdzieś postawię. Mega słodkie w ogóle, serio. Patrzcie, ona trzyma lizaka, a on trzyma laskę cukrową. Boże, mega słodkie. Mega mi się podoba. I ostatnie dwie rzeczy. Jedna to jest z Action. Ją jeszcze kupiłam jesienią i to taką wczesną jesienią, gdzie już nie mogłam kupić jesiennych ozdób, a już były świąteczne. Ona chyba kosztowała
Też z 5-6 zł, z tego co pamiętam. I to jest skrzynka na listy for Santa Claus. I nie wiem, co z nią zrobić, gdzieś ją pewnie postawię tutaj, bo podoba mi się bardzo. I ostatnia rzecz to są bombki. W tym roku stwierdziłam, że choinkę ubiorę na złoto-czerwono. W zeszłym roku była czerwona, 2 lata temu była różowa, a w tym roku stwierdziłam, że na złoto-czerwono ubiorę. Te bombki, tu jest 24 sztuki, kupiłam za 7 zł w Pepco, więc 29 groszy za sztukę, więc bardzo mało. I są tutaj 3 rodzaje, takie świecące, matowe i takie, nie wiem jak mam to nazwać, takie inne, więc no. A tutaj co mam? Tu mam na pewno mega dużo rzeczy, najwięcej na święta, tak naprawdę. Mam tutaj tego reniferka, którego niestety musiałam kleić, bo Hania mi go zrzuciła i odpadły mu te rogi, to poroże, ale mam nadzieję, że da radę postać tutaj. Mam jednego krasnala, mojego ukochanego, różowego. Gdzie jest drugi? Nie widzę go. No pewnie gdzieś tam jest, dobra, czyli tam. Najukochańszy mój. Tutaj mam kolejnego reniferka, którego mama mi dała w zeszłym roku. Tu mam czubek na choinkę, ale akurat tego nie będę używać, no bo on jest srebrny. Mam dwa pudełka jakieś na prezenty, ale ich na razie też nie będę używać. Tutaj mam bombki i łańcuch różowe i jakieś widzę laski cukrowe też biało-srebrne chyba, coś takiego. Tu jest drugi gnom biało-różowy, taki. To jest ta sama wielkość, widzicie? One co roku są po prostu w różnych kolorach. Tutaj mam też te czerwone. 3 sztuki. Aha, bo dwa to były takie malutkie, a nie 3 były malutkie? Ja już nie pamiętam, szczerze wam powiem. A jeden jest taki trochę większy. Ja chyba kupowałam wszystkie na Temu. Nie pamiętam. Tu mamy czerwone bombki pochowane. Tutaj mamy też czerwone, mamy takie wstążeczki, te laski cukrowe i drewniane reniferki. Także to na pewno zużyjemy. Tu mam, o, mam czerwony czubek. Jezus, jak dobrze. Ja Wam zaraz coś powiem na temat czubka, ale to za chwilę. Co tu jeszcze jest? No i mamy lampeczki, na pewno też się przydadzą. I mamy jeszcze świeczkę świąteczną. Jeszcze pachnie, ale już jest taka ciemna w środku, taka poprzypalana, ale bardzo ładnie pachnie. Więc no, a reszta rzeczy to jest tutaj na Wielkanoc. Jeśli chodzi o gwiazdę na czubek, to kupiłam taką. Jak możecie się domyśleć, ona jest duża, za duża na moją choinkę, bo no, ta jest ta, którą miałam rok temu, tą miałam 2 lata temu.
A taką mam na ten rok. Dlaczego? Dlatego, że nigdzie nie mogłam znaleźć złotego czubka. W ogóle nic nie było, żadnych czubków. Ani w Pepco, ani w Action. I ja po prostu byłam w szoku. No wszędzie było pełno bombek, a nie było nigdzie czubków, więc kupiłam ostatecznie takie coś. To normalnie kosztuje 4 zł w Dealzie, a kupiłam za złoty 40, bo już mieli po prostu wyprzedaże. Także po prostu stwierdziłam, że wezmę to, skoro kosztuje tak mało. I uwaga, obetnę to po prostu, żeby zostało samo to. Tutaj jakoś będę musiała, wiecie, tak trochę doprecyzować to, ale mam nadzieję, że będzie dobrze. Więc zaraz się za to wezmę i mam nadzieję, że mi to wyjdzie, żeby ten czubek faktycznie był. To może być trochę kontrowersyjne dla niektórych, ale no jestem tak zdesperowana. Jeśli mi to nie wyjdzie, to po prostu będę miała czerwony czubek. Nie ma dla mnie to problemu jakby. I nie będzie mi żal po prostu tego złoty 40, a jeśli się uda, to będę miała satysfakcję, że sama wpadłam na taki pomysł i to wymyśliłam i wykonałam, więc zaraz się przekonamy. Dobra, ja jestem gotowa, nie wiem jak wy, ale zobaczymy. Kurde, to będzie trudniejsze niż mi się wydawało, bo ja bym musiała może to zacząć łamać, tylko ja się boję, że złamię ten środek. Dobra, jedno poszło, tu. Jest okej. Teraz kolejne. Naprawdę, ja nie mam pojęcia, dlaczego nigdzie nie mogłam znaleźć czubka. Wiem, że się obudziłam na ostatni moment, w sensie jest 5 grudnia. To jeszcze nie jest tak późno, ale po prostu ludzie już powykupowali. Jest. Dobra, jedna strona. Teraz wystarczy, że zrobię drugą i mamy czubek. Okej. Panie i panowie, nasz nowy czubek na choinkę. Ale no to jest praktycznie takie jak ta zeszłoroczna, więc myślę, że dobra robota. Co prawda, tu by można troszkę pokombinować, żeby to lepiej wyglądało, ale na choince to praktycznie nie będzie nic widać, więc mam nadzieję, że nikt nie będzie zwracał na to uwagi. Co myślicie? Za złoty 40? Ludzie kochani. Zabieramy się do chowania tych dyń i rozkładamy gnomy. Ej, w ogóle zapomniałam o tych świeczkach, które dostałam od Mawki i teraz nie wiem, gdzie mam je postawić. W ogóle nawaliłam, ja muszę zobaczyć z daleka, jak wygląda ten parapet, bo wydaje mi się, że nawaliłam od cholery tego wszystkiego. No, ale nie wiem kompletnie, co z tymi świeczkami zrobić, gdzie mam je postawić. Jeszcze coś muszę na stolik poukładać, ale co? I jak? I co mam zrobić? Masakra, Boże kochany, pomóż mi, bo ja nie wiem, co mam zrobić teraz. <laughs> Na pewno ta świeczka musi być tutaj gdzieś na widoku. Może tu.
Ogólnie to czekam na bieżnik, aż mi przyjdzie z czego? Z Shein, ale póki nie mam, to po prostu ukradłam mamie serwetkę, którą pewnie będzie też chciała pod choinkę za kilka dni położyć, więc na razie ja ją wzięłam i teraz będziemy układać choinkę. Jest, znalazłam ją. Wiecie co, ja chyba zawołam Hanię, bo ona jak zobaczy, że jest choinka zrobiona i że jej nie poprosiłam do pomocy, to będzie mega przykro jej, więc po prostu pójdę po nią i mi pomoże. No, od biedy może być. <laughs> Niestety ma bardzo mało gałązek, więc będzie wyglądać w ten sposób, ale może na dniach jeszcze poszukam łańcucha, żeby wyglądała lepiej, bo jednak za mało tego złotego wydaje mi się, więc no. Dobra, a teraz poukładam sobie jeszcze może parę rzeczy tutaj i zobaczymy, jak to będzie wyglądać końcowo.
Fast away the old year passes, fa la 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 la. Hail the new year, lads and lasses, fa la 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 la. Sing we joyous all together, fa la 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 la. Heedless of the
Uwaga, Hania przygotowała tutaj dla Mikołaja mleczko i ciasteczka. Mamy nadzieję, że w nocy nas odwiedzi, tak?
Nice. Nice.
No nice, no. <laughs> Co to są za słowa?
No po angielsku, dobrze.
Mhm. No. Więc zobaczymy, czy w nocy do nas przyjdzie, nie?
Ty musisz mieć ciągle otwarte oczy.
Mhm, jasne. Wam, że naprawdę mega klimacik robi ta choinka. Jak wymieniłam baterię, to no, o wiele lepiej świeci. Tam już mam też przygotowany prezent dla Szymona, mikołajkowy na jutro. I co? Położyłam się z Ignaśkiem. No, dobrze, że nas widać, super. No, położyłam się już z Ignaśkiem. Ignasiu, pokaż, gdzie masz pyszczek. Pokaż, gdzie masz pyszczek, misiu mój. No cześć. Śpi sobie, śpi. I idę spać. Rano muszę uszykować Hanię, potem jadę na paznokcie, potem jadę do Szymona i pod wieczór jadę do pracy na nockę. Jutro na szczęście, nie jutro, pojutrze, <laughs> w sobotę mam taki luźny dzień, nic za bardzo nie mam do roboty.
No, tak jak Hania mówi. Trzymajcie się, dobranoc.
No dzień dobry, drodzy Państwo. Halo, jasność, co tu się stało? Dziś są Mikołajki i otworzyłam właśnie kalendarz od Szymona, bo zawsze mu też nagrywam na snapie, co dzisiaj mam, żeby wiedział. Znaczy on wie, ale no i dzisiaj miałam kolczyki takie. Mega mi się podobają, ale niestety nie założę ich dzisiaj, bo jadę do pracy, a właśnie tych moich nie mogę zakładać przez to, że są za długie do pracy, mogę sobie ucho urwać albo coś. Ale otworzymy pozostałe dwa kalendarze teraz. Uwaga, jeśli tu nie będzie Mikołajka, to ja nie wiem, o co chodzi w ogóle. A, i w ogóle nagrywam teraz bez podpiętego mikrofonu, żeby zobaczyć, czy jest jakaś różnica, bo Szymon coś mówił, że troszkę zniekształca mój głos. A ja niestety nie mogę tego jakoś wyrównać, nie wiem jak on to powiedzieć, bo po prostu no on nie ma ani żadnej aplikacji, ani żadnych przycisków więcej, więc no nie ma Mikołaja, jest bałwan taki. To nic, otworzymy świeczuszkę. Zobaczymy, czy już się zaczną powtarzać, czy nie. Okej, mamy jasną, ale ona tak w róż wpada trochę. No, jest inna. Pachnie tak kwiatowo. Patrzcie, ona taka jest różowawa, ale mega ładnie pachnie. Dobrze, zostawiam sobie tu. I co, idę jeść śniadanie i jadę na paznokcie.
Miałam jechać na te paznokcie na 12, ale ta pani zawsze mi dzień przed pisze, jakby przypomina, że dzień dobry, jutro paznokcie na tą i na tą. A ja patrzę, a ona mi nie napisała i mówię, kurczę, a jak zapomniała, nie wpisała mnie albo ma kogoś innego, to co ja zrobię, nie? Jest 6 grudnia, już chcę mieć świąteczne paznokcie, bo w ogóle te, nie wiem czy wam mówiłam, ale te robiłam sobie sama. Stwierdziłam, że zaoszczędzę te pieniądze, nie pójdę do niej na kolejne świąteczne, na kolejne jesienne paznokcie, tylko zrobiłam je sama. I no już widać odrost po prostu. Też się męczyłam, bo o ile prawą sobie zrobię, o tyle lewą, w sensie lewą ręką tak średnio i tutaj no te widać, że są takie grube. W każdym razie napisałam do niej, pytam się, czy paznokcie na 12. Ona, przepraszam, zapomniała pani napisać, że na 12 mam dentystę z dziećmi i czy mogę przyjechać na 10. A ja takie, no dobrze, jak mus to mus, więc jadę, jem śniadanie i jadę, ale przynajmniej jadę prędzej w domu. Ale myślałam, że będę mogła się wyspać przez to, że jadę na nockę dzisiaj, bo może być ciężko.
Oficjalnie robimy przejście z takich paznokci na świąteczne.
Jest, patrzcie, tu one są tak śliczne. Szczerze wam powiem, że no po pierwsze, no są zielone, tak jak chciałam. Po drugie, mam w ogóle dzisiaj zielone skarpetki, które dostałam wczoraj od Szymona w kalendarzu adwentowym, więc wam je potem pokażę. Mam pomysł na super zdjęcie, a w ogóle, żeby było jeszcze bardziej zielono, jeszcze bardziej świątecznie, to jak wrócę do domu, to zmienię sobie sweter, ten, który mam teraz, na bluzę właśnie też w kolorze takim zielonym, który kupiłam chyba 2 lata temu, czy rok temu, już nie pamiętam. Też z pierniczkiem, a skarpetki w ogóle też mam z pierniczkiem, więc w ogóle mega super. Wiem, nie musisz mi przypominać, że jeżdżę na rezerwie, spokojnie. Zaraz będziemy na stacji, zatankujemy brykę, spokojnie, spokojnie. Wszystko pod kontrolą. W momencie, kiedy widziałam, że ona szuka naklejek, bo wiecie, ona ze mną zbytnio nie rozmawia, no bo to jest pani z Ukrainy i po prostu, no nie rozumiemy się zbytnio, tak, nie oszukujmy się. I jak zobaczyłam, że szuka naklejek zamiast, wiecie, zamiast malować mi na przykład te śnieżynki, to myślę, no nie, no serio, ja myślałam, że ona mi zrobi tutaj wszystko ręcznie i tak dalej. Ale wydaje mi się, że to jest nawet lepiej, że są takie. I te paski też w ogóle są przyklejone. Wydaje mi się, że jest lepiej przez to, że jest jakby estetyczniej trochę, więc no, pokażę Wam jeszcze potem w domku. Natomiast tak to wygląda i osobiście mi się podoba, więc super. W ogóle śmieszna sprawa jest taka, że <laughs> jak pokazałam jej te paznokcie, znaczy te, wiecie, te co miałam i ona, wiecie, no chciała zaraz ścierać ten lakier i tak dalej, to ona tak patrzy na tą rękę prawą i mówi, a co tu się stało? A ja mówię, a bo sama robiłam i w ogóle mówię, no prawą ręką umiem, ale lewą ręką sobie prawej tak nie zrobię. Ona, no bo to trzeba długo się uczyć i tak dalej, i tak dalej. Ja mówię, no niestety. No ale powiedziała też, że mam ładne kolczyki, więc bardzo, bardzo się cieszę, że jej się podobają. No i to był chyba nasz w ogóle najdłuższy dialog, bo nigdy z nią nie rozmawiam jakoś bardzo, a teraz no. W ogóle ma nowego pieska, to jest chyba chihuahua, bo on jest taki malutki, Jezus, tak, tak słodki, tak cały czas się chciał bawić ze mną, cały czas mnie podgryzał, wiecie, gdzieś tam w nogi i tak dalej, ale po prostu taki słodziak, że masakra, naprawdę masakra. Dobra, stacja, tankujemy, potem szybka Biedronka chyba, albo Dino, a jeszcze nie wiem, może Biedronka w sumie. I co? I do domku. I no. Tak wyglądają moje pazurki. Naprawdę mega, mega, mega mi się podobają. Dokładnie takie jak chciałam, serio. Tak wyglądają moje skarpetki właśnie, które miałam wczoraj w kalendarzu adwentowym od Szymka. I uwaga, tak wygląda moja bluza. Właśnie nie pamiętam, czy kupiłam ją rok temu, czy 2 lata temu, ale no wszystko pasuje do siebie idealnie, także no super, jestem usatysfakcjonowana moim dzisiejszym outfitem. Mega, naprawdę mega.